Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, gnido! Dawaj! Stój!
Tak? Dobra.
Dobra, Edek! Dasz go!
W ogóle jakby pan pogrzebał, tutaj jest sporo rzeczy do zabrania. Część pewnie nie będzie pan mógł, ale część na pewno.
Uwaga! Uwaga, Edek!
A tylko was dwóch jest?
A jak? A po co?
Chcecie jakieś rękawiczki?
Po co?
Bo ręce się niszczą.
Pan posłucha! Rękawiczki są na mięczaków. Mięczaki wyrobią. Ja muszę czuć złom. Nie czuję złomu, nie ma złomu. Na mnie.
Musi pan dotykać tego, tak? Czuć.
Tak, panie.
Gruby to jest gaduła, lubi pogadać sobie u klienta o złomie, a ja to biorę sobie ten złom, ładuję na samochód pomału i robię swoje i nawet nie słucham, co oni tam gadają.
Pan odejdzie, żeby pana nie uderzył.
Dobra. A pan tak rzuca mocno, że rzeczywiście może być to niebezpieczne. Szyby też bierzecie?
Nie.
A jak długo w tym zawodzie?
Ja już 14 rok.
Mhm. No, to trochę jest doświadczenia rzeczywiście.
14 lat już. A przepraszam pana bardzo.
Kosiarka, tak, trzeba ją zabrać. Owocnych łowów dalej, no.
No. Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję ślicznie.
To był dobry przystanek.
Dziękuję jeszcze raz, do widzenia, zdrówka życzę.
Krzykacz ma powody do zadowolenia. Przy odrobinie szczęścia na złomie z tego podwórka zarobi nawet 100 złotych.
Nie widzisz, krecie, ślepy, jak nie ja, twój pan, tyfusie, to byś nie zauważył, przejechałbyś. Że jesteś stary, to stary, a żeś jesteś ślepy?